Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Blax i witam was w kolejnym odcinku ze Ski Jumping 2026 i jest to odcinek, który zwiastuje jedno, czyli rozpoczęcie nowego sezonu. Ale zanim to oczywiście serdecznie pozdrowienia i podziękowania dla wspierających kanał. Dziękuję panowie bardzo. A my możemy w pełni zająć się grą. No, do tej pory ostatni sezon był naszym przełomowym, pierwsze punkty w Pucharze Świata, wiele podiów, wiele zwycięstw w Pucharze Kontynentalnym. No ale jednak my celujemy wyżej, chcemy się rozwijać, chcemy pierwszego trenera chociażby podpisać i idziemy w tym kierunku, żeby właśnie Józefa Pomidorka jak najszybciej zakontraktować. 10 tutaj ciężarków, nazwijmy to, jest wymaganych i będziemy się starali do tego dotrzeć. 8200 polskich złociszy bądź innych mamy tutaj siana, ale wydaje mi się, że na razie to zaczniemy sezon i mówiliście tak, albo sobie skacz kontynentalny na przykład poza odcinkami, albo skacz na odcinkach i skacz też normalny puchar, także dam wam tutaj chwilę na zastanowienie, w sensie napiszcie mi, czy chcecie, żebym skakał jeszcze ten sezon z kontynentalnym, czy może już olać i na przykład skakać go poza odcinkami, albo go w ogóle nie skakać. Dajcie mi znać, co o tym myślicie, ale w tym odcinku tak na rozgrzewkę wydaje mi się, że zaczniemy sezon Kontynentala w Kussamo, zobaczymy jak pójdzie, no i myślę, że oczywiście, że pojedziemy na odpoczęcie Pucharu Świata do Lillehammer. Taki mam pomysł na ten odcinek. No i tak zrobimy. Jak to wyjdzie? Miejmy nadzieję, że dobrze. Chwilę skakaliśmy, była między sezonami przerwa dla Jacka, więc być może wypadł z sprawy, być może nie. Zobaczymy, jak on tą swoją karierę potoczył między sezonami. Może przyjechał 20 kg grubszy, tego nie wiemy. Nie ma letniego Grand Prix w tej grze, więc musimy się wielu rzeczy dowiadywać sami na własnej skórze, co oznacza, że jesteśmy w Kussamo, początek sezonu, początek Pucharu Kontynentalnego. No może mamy jakąś ambicję, żeby na przykład zwyciężyć cały Puchar Kontynentalny. Wydaje mi się, że to byłby w sumie całkiem fajny achievement, ale czy najważniejszy? Dajcie mi znać, może zrobimy ankietę o tym na kanale, w sumie też nie głupi pomysł, ale zobaczymy. Zobaczę, ile będzie też waszych rad na ten temat i podejmiemy decyzję. A na razie skok kwalifikacyjny ustany. Już miałem taką brązowy nalocik na gaciach i nie jest to rdza, ponieważ bardzo późne lądowanie wykonał nasz zawodnik i już się ja bałem, że Jaca, jak to Jaca ma w zwyczaju, zrobi przytulenie policzkami gleby, która jest przykryta zmrożonym śniegiem i będzie problem. Natomiast skok jest dobry. Miejsce oczywiście pierwsze, byliśmy pierwszym zawodnikiem, ale wydaje mi się, że raczej będzie to całkiem niezła pozycja po kwalifikacjach. Były chyba punkty doliczone. A, okej. Zwyciężyliśmy w kwalifikacjach i to z całkiem dużą przewagą nad Kevinem Bicknerem, także prawdopodobnie był jakiś taniec z belkami, jeżeli chodzi o dalszą część kwalifikacji, natomiast my się tym za bardzo chyba nie będziemy przejmowali. My lecimy na górę, no i co? Wiatr pod narty, czas zobaczyć, jak inauguracja będzie przebiegała tego Pucharu Kontynentalnego, no ale na razie wygląda to w ten sposób, że Jacek jest naprawdę dobrze dysponowany. Zobaczymy, jak będzie w pierwszej serii. Wyjście z progu było wyśmienite w kwalifikacjach i w pierwszej serii również jest bardzo dobre wyjście z progu. Stabilizujemy naszą pozycję w powietrzu i to jest bardzo dobry skok, dużo dłuższy. Oczywiście.
Warunki były dużo lepsze, natomiast wykorzystaliśmy to wszystko, co potrzebowaliśmy do wykorzystania, żeby ten skok był naprawdę udany. No i jest bardzo, bardzo, ale to bardzo udany i muszę przyznać, że aż takiego mocnego rozpoczęcia póki co się nie spodziewałem. Nie jest oczywiście powiedziałem, że taki skok nam będzie gwarantował prowadzenie na przykład, ale jestem bardzo ciekawy, co on nam będzie mógł zapewnić. Minus 11 punktów, nota łączna ogólnie gorsza niż w kwalifikacjach. Także zobaczymy i co na to powiedzą nasi rywale, bo ten sezon wygląda naprawdę niezmiernie pasjonująco. No i to jest prowadzenie po pierwszej serii, natomiast jedynie 3,7 punktów przed Sakutaro Kobayashim, co oznacza, że no nie jesteśmy, że tak powiem, spokojnie prowadzącymi zawodnikami, nie jesteśmy dominatorami tej pierwszej serii, w kwalifikacjach była dużo większa przewaga. No ale czas zobaczyć, Markus Müller rozpoczyna drugą serię konkursową, a my 108,5 metra do skoczenia, Sakutaro prowadzi, wielka strata Oblaka i Ilia Mizernecha do niego. No 108,5 metra oznaczałoby na pewno to, że warunki są średnie i wydaje mi się, że wcale nie będziemy tacy pewni, że na spokojnie przeskoczymy tą odległość. No ale skupmy się, otwórzmy ten sezon od jak najlepszego wyniku, co najmniej podium 3 razy świetnie na progu trafiliśmy, to naprawdę budujące. No i lądujemy, nie ma co się wygłupiać. Jestem ciekawy, bardzo jestem ciekawy, jak skoczkowie reagują na tą linię zieloną. Jacek tutaj zareagował w ten sposób, że jak widział, że już ją przelatywał, to zaczął spokojnie podchodzić do lądowania, żadna narta się tam nie powinęła, żadna noga nie zadrżała, wszystko było dobrze wykonane. Zobaczymy, czy sędziowie docenią, ale no z zapasem ładnie wylądowane 114 metrów, co oznacza, wydaje mi się, że spokojne oczywiście zwycięstwo. Świetny konkurs, świetnie rozwiązany, świetnie rozstrzygnięty, no i Jacuś zwycięża. Jakieś ciekawe tutaj nazwiska. Ilya Mizernych czwarty, Daniel Wasiliew z punktami, Amerykanie, Włosi są w pierwszej 30, Ben Bayer ostatnim zawodnikiem, który zdobył punkty, nota o 126 punktów niższa, 68,5 metra w drugiej serii. No ciekawy jest ten Continental, no ale w tym momencie naprawdę dobrze to wygląda i pierwszy raz przywdzialiśmy żółtą koszulkę lidera. Pięknie to wygląda, fajnie było, jakby to był Puchar Świata, ale nie wszystko naraz, będziemy progresowali, panie i panowie. Klasyfikacja generalna oczywiście wygląda tak, jak wyglądać musi. Mamy miejsce pierwsze, no i za chwilę widzimy się w drugim konkursie. Hej, hej, tu skokowe emocje i coś tam, coś tam. No nie rymuje się to jak NBA i jeszcze musimy nad powitaniem popracować, ale to jest Puchar Kontynentalny, na Puchar Świata będziemy przygotowani pięknie. Ale czas teraz zobaczyć, w jaki sposób Jacek, nasz Kanadyjczyk, będzie przygotowany na Puchar Kontynentalny. Ależ to wygląda pięknie. Moim zdaniem to jest duży achievement w naszej karierze, czyli skok w żółtej koszulce lidera. Nigdy jej nie mieliśmy na sobie, po raz pierwszy ją mamy i wydaje mi się, że nie ma to póki co dla nas znaczenia większego, czy jest to koszulka w Kontynentalu, czy w Pucharze Świata. Znamy swoją wartość, znamy swoją moc, energię i różne inne rzeczy. Także kwalifikacje z kołu zaliczone w sposób dobry. Wszystkie serie wygraliśmy, jeżeli chodzi o poprzedni konkurs. W tym momencie wydaje mi się, że kwalifikacji możemy nie wygrać. Troszkę zbyt wcześnie wyszliśmy z progu, ale to są detale. To jest jakby na dłuższą metę, wydaje mi się, że żaden problem. Zajęliśmy czwarte miejsce. Wydaje się, że ta koszulka nam jakoś bardzo nie ciąży, co oznacza, że powinniśmy się prezentować w dobrym stylu. Sandro Hauswirth, Benjamin Ostfeld oraz Yuki Sato okazali się od nas lepsi w kwalifikacjach, ale czołówka była bardzo blisko siebie. Ciekawi mnie Estfeld, który skoczył 108 i był drugi, no ale tam pewnie walka z wiatrem i belkami była niesamowita. Warunki podejrzewam, że są zmienne. Muszę powiedzieć też jedno, dziękuję twórcom za to, że zaktualizowali formę zawodników. Jest to game changer. Oj, wiatr w plecy i to mocny, 108 metrów w ogóle dawałoby nam prowadzenie. No to w tym momencie w żadnym wypadku nie będziemy się bawili w żonglowanie belkami. W tym wypadku, w tym momencie trzeba się skupić na dobrym wyjściu z progu i na jak najlepszym skoku, bo wyjście z progu przy takich warunkach jest bardzo ważne. No i zadbaliśmy o to, żeby nie było ono zbyt idealne, ale jest ono wystarczające, żeby chyba ze 110 metrów osiągnąć. Trochę mnie martwi to, że takie skoki są krótkie, może bardziej tutaj chodzi o kibiców, ponieważ no jednak taki skok to nie jest żadna wybitna sprawa, fajnie by było skoczyć dalej, ale na ten moment to chyba i tak był jeden z ciekawszych skoków, jakie oni dzisiaj obejrzeli. Bardzo dobre noty dostaliśmy od sędziów. Jacek to, kurde, robił się stylista, tyle razy na ryju wylądował, że się w końcu nauczył, prawda? Mój dziadek miał zawsze takie powiedzenie, że jak jakiś skoczek tracił formę, to on mówi, no to jest takie proste, ja bym kozę nauczył skakać, nie? No to wywijasz się, lecisz i koniec. No widzicie? Widzicie, okazuje się, że koza jest mądrzejsza od każdego skoczka, który stracił formę, no ale jak wiemy, kibicowanie wygląda troszkę inaczej, tak samo jak technikalia tego sportu, bo jest ich wiele, ale z tymi technikaliami w pierwszej serii Jacek sobie poradził bardzo dobrze, prowadzi o 5,3 nad Andreasem Welligerem i 5,8 nad Maciejem Kotem. Rogoblak czwarty, który również jest całkiem niedaleko, także za chwilę dowiemy się wszystko o drugiej serii. Keiichi Sato z punktami, więc Japończycy tutaj stoją naprawdę fajnymi wynikami. No i Maciej Kot prowadzi, co oznacza, że albo Jacek, albo Maciek, albo zawodnik, który ma polskie korzenie, no albo reprezentant Polski. Odbicie się od belki no było całkiem słabe, ale musimy skoczyć 104 metry, więc oby tutaj było wszystko dobrze, obyśmy skoczyli ładnie, jest idealne wyjście z progu praktycznie, więc chyba wszystko będzie pod kontrolą. Jest pod kontrolą, wygląda na to, że drugi raz koło 110 metrów się zakręciliśmy, no co moim zdaniem oznacza, że będziemy zawodnikiem zwyciężającym ten konkurs. 109,5, 110 metrów, jeżeli to jest zwycięstwo, to ktoś by powiedział, że chyba, nie wiem, w Seefeld skakaliśmy. Nie, moi drodzy widzowie, oglądaliśmy konkurs w Kussamo, no ale w sumie to Ruka, prawda? Tutaj taniec z belkami i różne dziwne rozwiązania mają miejsce niejednokrotnie, ale bierzemy drugi konkurs na klatę i zwyciężamy, mamy 200 punktów. No i tym bardziej czekam na wasz odzew, jeżeli chodzi o to, czy mamy oglądać Puchar Kontynentalny i skakać, czy mamy tylko skakać, ale poza odcinkami, czy w ogóle olać ten kontynentalny. Teraz trochę szkoda byłoby mi go olać, wydaje mi się, bo no zawsze miło mieć na swoim koncie zwycięstwo w kontynentalu, chociaż z drugiej strony jak jesteś wystarczająco dobry, to i skaczesz w Pucharze Świata, to szczycenie się w Pucharze Świata tym, że wygrałeś kontynental, to nie jest niczym wielkim, raczej faktycznie trzeba przejść do góry, więc dajcie mi znać w komentarzach, co o tym sądzicie, najwyżej zrobimy ankietę na kanale i będziemy wyciągali z tego wnioski.
Natomiast wniosek po tym konkursie jest jeden. Jesteśmy bardzo mocni. Pierwsze. Kontynental na razie zjadany. Jeżeli chodzi o wyniki, oczywiście Puchar Świata nie ruszył, ale w Kontynentalu 200 punktów, już 70 punktów przewagi nad Sakutaro Kobayashim. Ilu zawodników punktowało? No 36, więc no nawet nie najgorzej. No ale wydaje mi się, że będziemy ruszali, no bo co, sprzęt, no możemy niby coś kupić, tak mi się wydaje, przynajmniej fundusze mamy duże, ale nie mamy wielu tych punktów, trzeba tych sponsorów tutaj żonglować nimi oraz nabijać doświadczenie, także no wychodzi na to, że trzeba skakać, skakać i skakać. Co prawda, no też mówicie, że można niby te nagrody odpalać, ale no też możecie dać znać, czy chcecie, żeby ta seria troszkę przyspieszyła, czy chcecie, żebym powoli piął się w górę i walczył. Mi się wydaje, że ta walka i powolne wspinanie się do góry, ale jednak z widocznym progresem ma sens, także zobaczymy też, jak się zaprezentujemy w debiucie w tym sezonie w Pucharze Świata. Jedziemy jako zwycięzca dwóch zawodów w Pucharze Kontynentalnym, czyli oczywiście nie jako faworyt do zwycięstwa w Lillehammer, no ale jako zawodnik, który koło tej 30 najlepszej konkursowej, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, powinien się zakręcić. Piękne krajobrazy witają nas ze skoczni, która gościła Igrzyska Olimpijskie w roku prawdopodobnie 94. Nie chcę się pomylić, ale wydaje się, że mogło tak być, także skakujemy na belkę, tracimy naszą piękną złoty plastron lidera, no ale z wiadomych względów. No i zobaczymy, jak będzie wyglądał nasz skok kwalifikacyjny. Wydaje mi się, że jak będzie wszystko na progu dobrze wyglądało, to nie powinno być większego problemu. 7 cm za późno się wybiliśmy, no trener to nas chyba znienawidzi. 7 cm. O kurde, jaki skok w ogóle! 130,5 metra, matko jedyna, ojciec poleciał. Piękna próba. I bardzo dobra tutaj również technicznie próba, ponieważ wylądowany skok został bardzo dobrze, w bardzo ładnym stylu. Oczywiście prowadzenie, no to nie jest jakaś wielka, 113,5 punktów, multum punktów za wiatr odjętych, no ale 130,5 metra to na skoczni dużej to w ogóle chyba jest nasz rekord życiowy, jakbyśmy tutaj w sumie chcieli to podsumować. Okej, Domen z notą 154,5 punktu zwycięża, więc akurat nas to mało interesuje, ale to jest 16. miejsce w kwalifikacjach. To jest chyba nasze najlepsze miejsce w jakiejkolwiek punktowanej serii w Pucharze Świata, także ja jestem póki co dumny i zadowolony z Jacka, bo gość potrafi, gość wie, o co chodzi. No i to Lillehammer być może będzie dla niego naprawdę bardzo szczęśliwym miejscem. Piękna aura w Lillehammer, troszkę ciemniej, ładnie oświetlona skocznia, dobrze przygotowany zeskok. No więc wiatr jest pod narty, lećmy, lećmy po dobre osiągnięcia, zobaczymy, jak to na progu będzie wyglądało. Świetnie na progu, nawet nie wiem, czy nie lepiej niż w kwalifikacjach, dobrze to w powietrzu stabilizujemy. I jaki to będzie skok podobny! Ajajaj, prawie upadliśmy, ale chcieliśmy chyba dalej niż to 130 metrów. To się akurat nie udało, ale jeżeli chodzi o notę, 128 metrów, jeżeli noty za styl będą dobre, to może się okazać, że to był naprawdę bardzo ładny skok. Wszystko w powietrzu było dobrze ustabilizowane, na progu również, lądowanie było takie na styk. Już się bałem, że się wypieprzymy, ale na szczęście byliśmy w stanie dźwignąć to bardzo ładnie. No i w tym momencie jest to miejsce pierwsze, to jest oczywiste, ale o połowę mniej punktów zostało nam zabranych. Noty również dźwignęły, jeżeli chodzi o wysokość swoją. Mam wrażenie, że to będą punkty i to wcale nie będą byle jakie punkty.
<clears throat> Domen robi swoje, to mogę powiedzieć na pewno. A my czy robimy swoje? 17. miejsce, to wygląda naprawdę świetnie. Ani razu chyba nie byliśmy w drugiej dziesiątce Pucharu Świata, a dzisiaj wydaje mi się, że jesteśmy w naprawdę zażartej walce o to. Co prawda wielu jest tutaj zawodników blisko siebie. Arti Aigro i Rogoblak pod koniec. Rogoblak, nasz koleżka z Kontynentala, również z punktami, więc gratulujemy. Dwóch Kazaków niestety nie weszło. No ale bardzo ciekawie to wygląda, no i czas zobaczyć, jak będzie to wyglądało w serii drugiej. Rogoblak leci 119,5 metra, mu zagwarantowało awans, czyli również przyzwoita odległość. Stefan Kraft 146,5 metra jest od nas wymagane. Mam lekkie wrażenie, nie wiem, takie jakieś przeczucie połączone z dziwną pewnością, że tyle to my chyba kuźwa nie skoczymy. Ale zaraz zobaczymy, na co stać Jacka, skoro są świetne warunki, a tak mi się wydaje, że są. No to skoczmy jeszcze dalej niż to 130 metrów. Lecimy wysoko, lecimy ładnie. Jest ponad 130 metrów, 131,5 metra. Oczywiście prowadzenie, drugie czy trzecie miejsce prawdopodobnie to nie będzie, ale ja jestem naprawdę dumny z tego chłopaka, bo on oddał trzy naprawdę świetne skoki i początek i Pucharu Świata, i Pucharu Kontynentalnego jest wielce obiecujący. Dobrze to wyglądało, dźwignął presję, no bo nie myśleliśmy raczej o tym, że pieprzniemy 146,5 metra. Oczywiście, no to trochę gorsze, miejsce piąte, ale to oznacza, że być może zakończymy w drugiej dziesiątce. Jak nie, to na samym początku trzeciej, to się wszystko okaże. 25 punktów do Stefana Krafta straciliśmy, czyli chłopak petardę odpalił niesamowitą, awansował wysoko. Aha, on skoczył 130 i tak się warunki zmieniły, że musieliśmy skoczyć. A Domen 149, niech będzie. Czołówka raczej taka klasyczna, Tomasiak 7, Władimir Zografski 8, Austriacy, gang Austriaków od 9 do 12, Valentin Fube, kolejni Austriacy, a my? Niestety, nikt nie skoczył po nas gorzej od nas, także 21 miejsce, no ale niestety, moim zdaniem jest się czym szczycić, jest się z czego cieszyć. 10 punktów do klasyfikacji generalnej zgarniamy i jest to naprawdę dobry wynik. Moim zdaniem zdecydowanie nasz zawodnik może być z siebie dumny, może patrzeć z podniesioną głową na kolejny konkurs w tym Lillehammer, bo skoro dzisiaj tak fajnie poszło, jakby się warunki utrzymały, to jeszcze sobie troszkę polatamy, także za chwilę widzimy się w kolejnych zmaganiach w norweskim Lillehammer. No i ja witam się z wami bardzo serdecznie z kolejnego konkursu w Lillehammer. Piękna pogoda, piękna aura, po raz kolejny pogoda zaszczyciła nas swoją piękną obecnością w swojej najlepszej, okazałej formie. Wiaterek leciutki pod narty, lekki mrozik. Patrząc na to, jak aktualnie w Polsce jest, jeżeli chodzi o temperatury w niektórych jej zakątkach, to -5, to normalnie ja bym chyba w stroju kąpielowym wyszedł, więc można lecieć z kwalifikacjami. 126 metrów jest od nas wymagane, numer 50, no prawie jak w Kontynentalu się poczuliśmy w pierwszej serii, tylko brakuje tego żółtego plastronu, ale wierzę, że Jacek będzie się rozwijał w taką stronę, że kiedyś przywdziejemy ten piękny żółty plastron za Puchar Świata, ale na razie piękne wyjście z progu, 19 cm tylko przed optymalnym wyjściem. No i to jest dobry skok, być może nawet na prowadzenie w tym momencie. Ale czy tak będzie? No to się tego przekonamy się o tym za momencik. Ale 126 metrów ładnie wylądowane. Sędziowie zweryfikują i końcowa korekta punktów za wiatr. Świetne noty, chyba prowadzenie, tak jest. Zostało 20 skoczków, a my jesteśmy na pierwszym miejscu, kurde.
My tutaj jakiś niesamowity progres poczyniliśmy, ale też trzeba zauważyć, że jeżeli chodzi o wyjście z progu w dobrym momencie, no to Jacek jest naprawdę mocny. On trafia na tym progu świetnie i to jest 15. miejsce w kwalifikacjach ex aequo z nie byle kim, bo z Władimirem Zografskim, który chyba swój jeden z najlepszych, jak nie najlepszy sezon w karierze skacze aktualnie, a w tym sezonie Pucharu Ski Jumping 26 również ten sezon może być wybitny. 50 śmiałków awansowało, jest Mackenzie Boyd-Klaus w pierwszej serii, więc dwóch Kanadyjczyków zaszczyci nas swoją obecnością. Pięknie by było, jakby jeden i drugi awansował, ale wydaje mi się, że jednak Mackenzie na ten moment prezentuje formę nie najlepszą, ale... A nie, to jest Gregor Deschwanden. Dobra, tam są jakby... Tak, inaczej zawodnicy się prezentują na belce startowej. Jakby tu gdzieś za blisko był ten Mackenzie, to byśmy go obejrzeli, ale wydaje mi się, że nie będzie nam dane obejrzenia skoku naszego kanadyjskiego przyjaciela, więc obejrzymy ten skok. No to jest Dawid Kubacki, więc poleci w górę i spadnie z 500 metrów na ziemię. Więc siadamy, 30 plastron. No i zobaczymy, no 136 metrów jest od nas wymagane do prowadzenia, co oznacza, że znowu jakieś chore warunki panują na skoczni Lillehammer, ale za to jednostajnie pod narty wieje. Tutaj chyba nie ma żadnych wirów trąb powietrznych w powietrzu. Masło maślane, ale zobaczymy, jaki będzie ten skok. Czy poleci jak w masełko nasz zawodnik? Poleciał! I chyba dalej niż w kwalifikacjach, ale w lepszych warunkach, więc troszkę się martwię o to, że 15 miejsca to my raczej nie zajmiemy. Metr dalej niż w kwalifikacjach. Ale właśnie, wyjście z progu nie było tak idealne. Współczesne czujniki pięknie nam dają informacje o tym, jak latamy i co może być dobre, co może być złe. Jest miejsce piąte, więc już w tym momencie jesteśmy pewni awansu, ale również jesteśmy już na takim poziomie, że to sprawia nam lekki niedosyt. Znowu takie nasze największe działa wytaczamy w kwalifikacjach, a potem jest troszkę inaczej. Natomiast to są kolejne punkty. Jesteśmy w stanie regularnie w Pucharze Świata punktować. Kolejną ciekawą jest rzeczą to, że Felix Hoffmann prowadzi, a nie Domen Prevc po końcu pierwszej serii, a my z miejsca 25 wchodzimy do serii drugiej. Wystarczyło do awansu. Fajnie by było przyatakować jakieś wyższe pozycje, ale czy nam się to uda? Sprawdzimy. Mackenzie zajął miejsce 47, no 96 metrów nie miało prawa dać awansu, więc bronimy honoru Kanady, zbieramy te punkty do również Pucharu Narodów, którego nie mamy na swoich ekranach, bo nie istnieje w tej grze, a można by było tutaj sporo dodać, więc twórcy, dawajcie, no przecież tutaj to chyba nie jest takie trudne. Ale dobra, zejdźmy z twórców. Jacek prawdopodobnie przed jednym ze swoich ważniejszych skoków, ponieważ no każdy kolejny jest najważniejszy, ale tutaj bardzo by chciał awansować troszkę wyżej w klasyfikacji. No i jak ten skok będzie wyglądał? To jest skok na prowadzenie w tym momencie, ale to nie jest żaden wybitny skok. Pytanie, jak będą wyglądały warunki na skoczni, ale faktem jest jedno, że swojej pozycji raczej nie stracimy. Nie wiem, jak w stosunku do tej linii koniec końców wylądowaliśmy, ale raczej było to technicznie wykonane dobrze. Wyjście z progu również mogło być troszkę lepsze, ale ta linia została sforsowana, więc raczej nie powinniśmy się martwić o to, że będziemy prowadzić po tym skoku, ale jak to będzie wyglądało dalej? 10 punktów za wiatr to jest bardzo sporo. No i ciekawe, ciekawe, czy jeszcze jakieś tutaj pozycje zyskamy. Valentin Foubert jest kolejnym zawodnikiem. A zobaczmy sobie, jak skoczy również bardzo utalentowany młody Francuz. Fajnie zawsze mieć jakiś tutaj Francuza. Był Vincent Descombes CWA, David Lazzaroni, Emmanuel Chedal, Nicolas Dessum. Było trochę tych zawodników. No i Valentin Fube nas przeskoczył, żeby nie powiedzieć przeleciał, ponieważ aż taka wielka przewaga to nie była. Domen Prevc powrócił do wygrywania, Joju powrócił na drugie miejsce, Felix Hoffmann został na podium, Filip Rajmund dalej czeka na pierwsze zwycięstwo, więc pewnie sobie jeszcze poczeka, czy nasz skok nam cokolwiek dał. Dał nam awans o jedną pozycję, uplasowaliśmy się za Kamilem Stochem, udało nam się no podskoczyć jedno oczko w górę, więc to zawsze cieszy. Dwa konkursy, 21 i 24 miejsce, no to jest naprawdę dobrze. Nie mam żadnych obiekcji, nie mam żadnego niedosytu. Po 130 metrów potrafiliśmy tutaj skakać, co prawda w turbo lepszych warunkach, ale no kurde, które tam to miejsce w generalce? 22, no. Utrzymajmy tą 30 i w Planicy w ostatnim konkursie sobie poskaczemy. Byłoby pięknie, byłoby wspaniale, lubimy te loty i tych lotów wcale nie jest mało w kalendarzu, więc pielęgnujmy te loty, bo to jest naprawdę ważna sprawa. No i podsumujmy sobie dzisiejszy odcinek, który był naprawdę owocny. 4 konkursy, oba kontynentalne wygrane, 2 razy w trzeciej dziesiątce z punktami w Pucharze Świata. Czy to jest moment, żeby powiedzieć, że chciałbym w każdym z konkursie z Pucharu Świata w tym sezonie zdobyć punkty? No póki co zdobywam, więc można się rzucić na taką tutaj deklarację. Oczywiście pewnie będzie o to ciężko, ale będziemy o to walczyli. Walczymy również o naszego sponsora, żeby się zakończył, jakiś kolejny się pojawił, który by... No ale 5 nam nie dadzą, ależ tutaj idzie jak po gruzie. Ale uzbieramy w końcu tego pomidorka. Na razie nasze występy są naprawdę pozytywne i możemy zerknąć jeszcze okiem, gdzie będziemy skakali w kolejnym tutaj periodzie, można by to tak rzec. Dwa konkursy w Falun na K90, jest Engelberg Continental. Dajcie znać, co myślicie o tym Continentalu. Możemy przetestować inną opcję w kolejnym odcinku, wtedy najwyżej byśmy polecieli do Kussamo jeszcze na Puchar Świata, jakbyśmy na przykład pominęli albo skoczyli poza odcinkiem Engelberg, bądź w trakcie odcinka, ale tylko zobaczylibyście wynik. No mówcie tutaj, co wam leży na wątrobie i jakbyście chcieli to zobaczyć. No i cóż mogę rzec, wygląda to wszystko naprawdę obiecująco, jesteśmy mocni w Kontynentalu, najmocniejsi póki co, a w Pucharze Świata również czołgamy się i powoli budujemy swoją pozycję, już nie drżymy o awans do drugiej serii, tylko patrzymy, na którym miejscu awansujemy, także ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, że miło spędziliście czas przy tych skokach, życzę wam również miłego oglądania Mistrzostw Świata w lotach. No i co, widzimy się w kolejnych rzeczach na kanale, których na pewno teraz troszkę będzie, więc lecimy, lecimy, przetrzymamy tę zimę i będzie wszystko elegancko. Dzięki wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się panie i panowie i widzimy się.